siódmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku Księżyc zabarwi się na czerwono. To nie jest zwykłe zjawisko. To całkowite zaćmienie Księżyca, które wielu nazywa krwawym księżycem. Przez dokładnie osiemdziesiąt dwie minuty satelita Ziemi okryje się ciemnym welonem i rozbłyśnie karmazynowym blaskiem, który rozpala zarówno wyobraźnię, jak i najstarsze lęki ludzkości. Ale posłuchaj uważnie, bo to, co dla nauki jest tylko efektem optycznym, dla kultur dawnych było boskim ostrzeżeniem. Aztekowie wierzyli, że Czerwony Księżyc był znakiem, iż bogowie domagali się krwawych ofiar, by utrzymać kosmiczny porządek. W Biblii prorok Joel zapowiedział: słońce się zaćmi, a księżyc w krew się obróci, zanim nadejdzie wielki i straszny dzień Pana. A w średniowieczu Kościół wykorzystywał te zaćmienia, by podsycać zbiorowy strach, przedstawiając je jako zapowiedź zaraz, wojen i nadejścia Antychrysta. Fascynujące jest to, że wszystkie te opowieści, oddzielone tysiącami kilometrów i wiekami, spotykały się w jednym punkcie. Czerwony Księżyc nigdy nie był tylko widowiskiem astronomicznym. Był portalem. Chwilą, w której niewidzialne i widzialne się przecinały. Przypomnieniem, że życie wisi na włosku i że to, co dzieje się na niebie, wyznacza to, co wydarza się na ziemi. Pomyśl o tym. Światło słoneczne, przechodząc przez atmosferę Ziemi, traci swoje niebieskie odcienie i przepuszcza jedynie czerwone, malując księżyc krwią. Nauka tłumaczy to precyzyjnie, ale cywilizacje interpretowały to inaczej. Ziemia składająca swój cień jako ofiarę, zanurzająca księżyc w kolorze życia i śmierci. Przypadek czy ukryty kod? Przez stulecia każde zaćmienie było wykorzystywane jako psychologiczna broń przez kapłanów, królów i proroków. Pozwalało im kontrolować tłumy, wymuszać ofiary i siać posłuszeństwo poprzez strach. Bo kiedy patrzysz w niebo i widzisz, jak księżyc znika i powraca, jakby przeszedł przez podziemia, niemożliwe jest nie odczuwać, że coś większego od ciebie pociąga za sznurki rzeczywistości. I teraz, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, historia się powtarza. Możesz spojrzeć na to jako na nieszkodliwe zjawisko astronomiczne, albo zrozumieć, że w każdym cieniu, w każdym czerwonym błysku kryje się tajemny język, który elity wciąż znają i wykorzystują.
Zostań ze mną do końca, bo dziś w Protocolo Oculto ujawnimy, co naprawdę oznaczał Krwawy Księżyc dla dawnych ludów, jak był wykorzystywany jako narzędzie kontroli psychologicznej i duchowej. I dlaczego to zaćmienie z września dwa tysiące dwudziestego piątego roku może otworzyć symboliczny portal, którego jeszcze nie zrozumieliśmy. Przygotuj się, bo to, co usłyszysz, na zawsze zmieni sposób, w jaki patrzysz na nocne niebo. Zasubskrybuj teraz i dołącz do mnie, bo rytuał już się rozpoczął. A Krwawy Księżyc nie czeka na nikogo. Aby zrozumieć, co wydarzy się siódmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, musimy spojrzeć wstecz, bo Czerwony Księżyc nie jest niczym nowym. To archetyp, który prześladuje ludzkość od jej początków. I w każdej cywilizacji jego pojawienie się było naznaczone przepowiedniami, rytuałami i znaczeniami, które wykraczały daleko poza zwykłą obserwację nieba. W Mezoameryce na przykład Aztekowie postrzegali księżyc jako wcielenie bogów, którzy toczyli bitwy wysoko na firmamencie. Zaćmienie księżyca, zabarwione na czerwono, interpretowano jako krwawiącą ranę na niebie. Dla nich był to znak, że kosmos żądał ludzkich ofiar. Kapłani nie wahali się. Życie mężczyzn i kobiet oddawano na szczytach świątyń, przekonani, że tylko w ten sposób można uspokoić gniew bogów i przywrócić księżycowi jego światło. Zabobon? Być może. Kontrola? Bez wątpienia, bo kiedy lud drżał pod czerwonym niebem, elita kapłańska umacniała swoją władzę poprzez strach. W świecie andyjskim kosmowizja Inków również widziała w księżycu istotę żywą. Nazywali go Mama Killa, matką opiekunką. Ale gdy satelita barwił się na czerwono, wierzono, że jest atakowany przez kosmicznego jaguara, który próbował go pożreć. Co robili mieszkańcy? Wychodzili nocą, uderzali w bębny, krzyczeli i strzelali strzałami w niebo, aby przepędzić niebiańskiego drapieżnika. Czerwień nie była zjawiskiem fizycznym, była krwią bitwy na niebiosach. W starożytnych Chinach Czerwony Księżyc symbolizował smoka, który pożerał to ciało niebieskie. Zaćmienia postrzegano jako momenty, w których porządek wszechświata chwiał się. Dwór cesarski odprawiał rytuały, aby udobruchać smoka i przywrócić harmonię, ponieważ legitymizacja cesarza była związana z kosmiczną równowagą. Jeśli księżyc krwawił, lud wierzył, że boski mandat cesarza jest zagrożony. W starożytnym rejonie Morza Śródziemnego wizja była inna, ale nie mniej mroczna.
Grecy widzieli w tym zły omen, zapowiedź wojen lub śmierci królów. A w tradycji judeo-chrześcijańskiej czerwony kolor księżyca został zapisany w pismach jako ostrzeżenie przed końcem czasów. Księżyc zamieni się w krew, zanim nadejdzie wielki i straszny dzień Pana. To, co łączy wszystkie te kultury, jest niepokojące. Żadna z nich nie widziała w czerwonym księżycu czegoś neutralnego czy nieszkodliwego. Zawsze był symbolem zerwania, przejścia, portalem otwierającym się między tym, co widzialne, a tym, co niewidzialne. Przypomnieniem, że niebiosa mogą stać się wrogie, a życie ludzi zależy od sił znacznie potężniejszych, niż byli w stanie kontrolować. Dziś, w dwudziestym pierwszym wieku, nauka daje nam precyzyjne wyjaśnienie. Załamanie światła słonecznego, rozproszenie cząsteczek w atmosferze, czysta fizyka. Ale powiedz mi, czy naprawdę wierzysz, że te kultury, które żyły w intymnym związku z kosmosem, całkowicie się myliły? A może rozumiały coś, o czym my zapomnieliśmy? Zostań ze mną, bo w następnym bloku wejdziemy na jeszcze bardziej niepokojący teren. Jak zaćmienia Czerwonego Księżyca były używane jako narzędzia manipulacji, strachu i duchowej kontroli przez kapłanów, proroków i władców na przestrzeni dziejów. I odkryjesz, że ta manipulacja wcale się nie skończyła. Wyobraź sobie na chwilę, że jesteś w starożytnej wiosce, bez nauki, bez teleskopów, bez racjonalnych wyjaśnień. Zwyczajnej nocy patrzysz w niebo i nagle księżyc, ten srebrny latarnik, który zawsze tam był, zaczyna gasnąć, a potem pojawia się znowu, skąpany w krwisto-czerwonej barwie. Powietrze wypełniają krzyki, zwierzęta stają się niespokojne, a w każdym ludzkim sercu rodzi się to samo pytanie: co się dzieje? Ten moment bezbronności, zbiorowego przerażenia był najpotężniejszą bronią kapłanów, królów i proroków w całej historii i wykorzystywali go bez litości. W Biblii zaćmienie księżyca było cytowane jako ostrzeżenie przed Dniem Pana, zapowiedź sądu i zniszczenia. Prorocy głosili zambon: nawróćcie się, bo księżyc zamienił się w krew. I tym zdaniem zapewniali sobie posłuszeństwo, dziesięciny i ofiary. Nie miało znaczenia, że zjawisko powracało co kilka lat. Za każdym razem przedstawiano je jako wydarzenie wyjątkowe, niepodważalny znak, że boska moc przemawia przez niebo.
Kapłani mezoamerykańscy uczynili z Czerwonego Księżyca zaprogramowany rytuał kontroli. Wiedzieli, kiedy nadejdą zaćmienia i zamieniali je w spektakl. Wyobraź sobie tę scenę. Tłum zgromadzony w Tenochtitlan, Czerwony Księżyc nad ich głowami, a kapłan ogłasza, że bogowie domagają się krwi. Wtedy dokonywano ofiar z ludzi, przed przerażoną ludnością, przekonaną, że bez tych ofiar świat pogrąży się w chaosie. Zaćmienie nie było zjawiskiem, było starannie wyreżyserowanym scenariuszem. Nawet w późniejszych czasach Kościół średniowieczny wykorzystywał zaćmienia, aby wzmacniać lęk przed piekłem. Każdy czerwony księżyc głoszono jako znak końca świata. Rezultat? Więcej władzy, większa kontrola nad sumieniami i lud klęczący, gotowy posłusznie wykonywać polecenia. Ale nie tylko religijni używali tej taktyki. Również władcy znaleźli w Czerwonym Księżycu narzędzie manipulacji. Mówi się, że Krzysztof Kolumb podczas swojej czwartej podróży utknął na Jamajce bez zapasów. Zdesperowany powiedział tubylcom, że jeśli nie dadzą mu jedzenia, sprawi, że księżyc zniknie i stanie się czerwony. Miał przy sobie tablice astronomiczne zaćmień i to zadziałało. Rdzenni mieszkańcy, przerażeni zjawiskiem, dali mu to, czego żądał. Manipulacja była pełna. To odsłania coś niepokojącego. Zaćmienia Czerwonego Księżyca były pierwszym teatrem władzy, niebiańskim widowiskiem zamienionym w propagandę. Strach był zasiewany z nieba, a posłuszeństwo zbierane na ziemi. Dziś wierzymy, że jesteśmy wolni od tych kajdan, bo rozumiemy naukę. Ale czy naprawdę uciekliśmy? A może elita wciąż używa innych zaćmień, innych kosmicznych czy klimatycznych wydarzeń, by przypominać nam, że jesteśmy mali i zależni od ich wyjaśnień, bo to, co kryje się za Czerwonym Księżycem, to nie tylko naturalne zjawisko. To przypomnienie, że strach był najskuteczniejszym językiem kontroli i nadal nim jest. Zostań ze mną, bo w następnym bloku wejdziemy w coś jeszcze bardziej niepokojącego – ezoteryczną i okultystyczną stronę Krwawego Księżyca, rytuały, proroctwa i niewidzialne portale, które otwierają się podczas tych osiemdziesięciu dwóch minut cienia. Nauka może ci powiedzieć, że zaćmienie to tylko prosta geometria nieba, ale wtajemniczeni magowie i okultyści wszystkich epok nigdy tak tego nie widzieli.
Dla nich Czerwony Księżyc był progiem, czasem, gdy zasłona między wymiarami stawała się cieńsza, a to, co na co dzień ukryte, mogło się ujawnić. W starożytnej Mezopotamii kapłani astrologowie wierzyli, że podczas krwawego księżyca kosmiczny porządek zostaje zawieszony. To nie był tylko zły omen, był to moment, w którym bogów można było wyzywać lub przyzywać. Odprawiano rytuały, aby chronić króla, ponieważ uważano, że zaćmienie jest bezpośrednim atakiem na niego. Wielu królów ustanawiało nawet królów zastępczych, zwykłych ludzi, którzy przez kilka dni zasiadali na tronie, w nadziei, że nieszczęście spadnie na nich, a nie na prawowitego władcę. W europejskiej tradycji magicznej Czerwony Księżyc łączono z alchemią i transformacją. Czerwień, kolor krwi, oznaczała nie tylko śmierć, lecz także odrodzenie. Średniowieczne grimuarzy wspominały, że pewne rytuały przywołań można było przeprowadzać wyłącznie pod krwawym księżycem, ponieważ wówczas duchy odpowiadały z większą mocą. Krwisty blask na niebie był znakiem, że pieczęć między światami została naruszona. Dla współczesnych tajnych stowarzyszeń Czerwony Księżyc nadal pozostaje symbolem naładowanym potęgą. Niektóre grupy uważają go za lustro zbiorowej nieświadomości, chwilę, w której mroczne myśli ludzkości wychodzą na powierzchnię. Mówi się, że podczas tych zaćmień wzrasta praktyka ceremonialnej magii, przywołań istot oraz ofiar symbolicznych. Nie zawsze z fizycznej krwi, lecz z energii, z intensywnych emocji uwalnianych w masowej skali. Współcześni okultyści mówią o krwawym księżycu jako o bramie astralnej, portalu, który niekoniecznie otwiera się ku niebu, lecz do wewnątrz. To idealny moment na introspekcję, kontakt z tym, co stłumione i konfrontację z własnymi cieniami. Nie jest przypadkiem, że wiele nurtów ezoterycznych zaleca podczas tych zaćmień rytuały uwolnienia, głęboką medytację czy pisanie automatyczne. Energia jest wówczas skoncentrowana i, jak mówią, to, co zostanie zadekretowane w tej chwili, ma zwielokrotniony wpływ. A co dzieje się w skali zbiorowej? Podczas tych osiemdziesięciu dwóch minut całkowitego cienia cała ludzkość rzuca w niebo swoje lęki, pragnienia i obsesje.
Zaćmienie staje się wielkim lustrem, czerwonym odbiciem globalnej świadomości. Jedni widzą w tym zagrożenie, inni szansę. Ale wszyscy zgadzają się co do jednego. To nie jest zwyczajna noc. Pytanie brzmi, jakie portale otworzą się siódmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Kto na nie czeka? I kto potrafi wykorzystać tę energię, podczas gdy większość robi tylko zdjęcia na Instagram? Bo to, co aktywuje się pod czerwonym księżycem, nie zależy od tego, czy w to wierzysz, czy nie. Aktywuje się kod, który od tysiącleci jest zapisany w naszej duchowej pamięci. Zostań ze mną do końca, bo w następnym bloku zobaczymy to, co najbardziej niepokojące, jak Czerwony Księżyc w dwa tysiące dwudziestym piątym roku może nie być tylko zjawiskiem astronomicznym, ale częścią ukrytego scenariusza, w którym ludzkość powtarza po raz kolejny ten sam rytuał strachu, krwi i odrodzenia. siódmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku nie będzie zwyczajną nocą. To, co zobaczymy na niebie, będzie echem czegoś, co ludzkość przeżywała niezliczoną ilość razy – strachu, rytuału i odrodzenia. Różnica polega na tym, że dziś wierzymy, iż żyjemy w epoce rozumu, podczas gdy w rzeczywistości nadal tkwimy w tym samym ukrytym scenariuszu, który rządził naszymi przodkami. Przyjrzyj się uważnie historii. Za każdym razem, gdy Czerwony Księżyc pojawiał się w krytycznych momentach, interpretowano go jako zapowiedź głębokich przemian. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym trzecim roku, tuż po tym jak Kolumb dotarł do Ameryki, odnotowano Krwawy Księżyc, który uznano za potwierdzenie, że rodzi się nowy świat, pod znakiem krwi i podboju. Podczas wojny trzydziestoletniej w Europie krwiste zaćmienia zapowiadano jako znaki głodu i śmierci, a w dwudziestym wieku kaznodzieje wykorzystywali sekwencję tetrad krwawych księżyców jako zapowiedź globalnych katastrof i wojen świętych. Przypadek czy elementy tego samego wzorca? Niepokojące jest to, że zaćmienie we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku nadchodzi w czasie niepewności, globalnych kryzysów, napięć politycznych, załamania środowiskowego i ludzkości przesyconej lękiem. A niebo po raz kolejny odzwierciedla ten stan. Księżyc, który krwawi. Proroctwa biblijne już ostrzegały. Księżyc zamieni się w krew przed wielkim dniem Pana. Ezoteryczne nurty mówią o dwa tysiące dwudziestym piątym roku jako o czasie przejściowej energii, portalu dostrojenia, w którym równowaga między światłem a cieniem zostaje na nowo zdefiniowana.
A astrolodzy wskazują, że to zaćmienie wpisuje się w większy cykl, który według nich oznacza początek głębokiej zmiany w świadomości zbiorowej. Najbardziej niepokojące jest myśleć, że strach, który odczuwamy, nie jest przypadkowy. Elita wie, jak manipulować symbolami. Czerwień na niebie nie zostanie przedstawiona wyłącznie jako zjawisko. Zostanie wzmocniona przez media, powiązana z katastrofami, napięciami, narracjami, które aktywują w zbiorowej nieświadomości tę odwieczną pamięć ofiary i sądu. To nie księżyc grozi, to opowieść, która się wokół niego buduje. I tu tkwi klucz. To, co zrobimy tamtej nocy, zadecyduje, jak przejdziemy przez portal. Możemy to przeżyć jako bierni widzowie, konsumując strach i powtarzając scenariusz ofiary. Albo możemy to wykorzystać tak, jak od zawsze było ukryte, jako rytuał wyzwolenia. Zaćmienie potrwa osiemdziesiąt dwie minuty. osiemdziesiąt dwie minuty, w których cień ziemi zakryje księżyc. osiemdziesiąt dwie minuty, w których cała ludzkość wpatrzy się w niebo. Zadaj sobie pytanie, co stanie się z całą tą skoncentrowaną energią? Jakie myśli, jakie emocje, jakie ukryte rytuały zostaną rzucone na świat? Czerwony Księżyc jest lustrem, kodem, ostrzeżeniem i szansą. A we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku to lustro ponownie zapłonie nad naszymi głowami. Zostań ze mną do końca, bo w zakończeniu odszyfrujemy ostateczne przesłanie. Wybór, przed którym każdy z nas stanie wobec Czerwonego Księżyca. Czy powtórzymy lęk naszych przodków, czy aktywujemy odrodzenie, które obiecuje cień. Noc z siódmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku nie będzie jedynie widowiskiem astronomicznym. Będzie czerwonym lustrem, przypomnieniem, że historia się powtarza, że ludzkość zawsze drżała pod tym samym scenariuszem strachu, krwi i odrodzenia. Czerwony Księżyc nie pyta, czy jesteś gotów, po prostu się zapala, a swoim karminowym blaskiem zmusza nas, byśmy spojrzeli w niego. Pomyśl o tym, co zobaczyłeś ze mną podczas tej podróży. Dla dawnych ludów Czerwony Księżyc był znakiem ofiary i wojny. Dla kapłanów i władców doskonałym narzędziem manipulacji tłumem. Dla magów i okultystów portalem, chwilą, gdy granice między światami słabły. A dla proroków zawsze ostrzeżeniem. Coś ma nadejść, coś ma się złamać. Dziś nauka mówi nam, że to tylko gra cieni i załamań światła. Ale choć rozumiesz fizykę, choć nazwiesz to zjawiskiem naturalnym, twoja podświadomość wie coś innego.
Twoja dusza pamięta, że w tej czerwieni kryje się wiadomość, bo język symboli nie potrzebuje wiary, aktywuje się sam. I oto wybór, przed którym staniesz wobec Czerwonego Księżyca dwa tysiące dwudziestego piątego. Możesz powtórzyć schemat strachu, poczuć, że niebo zapowiada twój upadek i pozwolić innym wykorzystać tę energię do kontroli nad tobą. Albo możesz przemienić to w osobisty rytuał odrodzenia, okazję, by oddać cieniu to, co już ci nie służy i odzyskać swoją moc. Zaćmienie trwa osiemdziesiąt dwie minuty. W tych osiemdziesięciu dwóch minutach księżyc przechodzi przez ciemność i powraca do światła. To jest kod. Ciemność nie jest końcem, jest przejściem ku transformacji. Jeśli to zrozumiesz, nie zobaczysz krwawego księżyca jako zagrożenia, lecz jako nauczyciela. Czerwień nie będzie śmiercią, lecz alchemicznym ogniem. Nie będzie karą, lecz portalem. Nie będzie strachem, lecz pamięcią. I podczas gdy miliony będą patrzeć w niebo ze strachem lub obojętnością, ty będziesz wiedział, że uczestniczysz w rytuale, który zdarza się raz na jakiś czas i który daje ci możliwość wyboru, jak wyjdziesz z tego cienia. Na tym kanale zawsze przypominam ci jedno. Nic na niebie nie znajduje się przypadkiem. Wszystko jest kodem, a kto potrafi go odczytać, posiada klucz. Jeśli dotarłeś aż tutaj, już to czujesz. Czerwony Księżyc we wrześniu nie jest tylko zjawiskiem, jest wezwaniem. Pytanie brzmi, czy je usłyszysz? Zasubskrybuj teraz Protocolo Oculto, bo tutaj będziemy dalej wspólnie rozszyfrowywać symbole, które inni wolą trzymać w milczeniu. I pamiętaj, kiedy spojrzysz na księżyc tamtej nocy, nie patrz tylko oczami, ty spójrz duszą, bo to, co krwawi na niebie, płonie także w twoim wnętrzu. Do następnego rozdziału.